Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 20 stycznia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Buław, energetyczna Królowa Buław, ale ta energia niesie ze sobą małe ale. Oczywiście w takim najprostszym przesłaniu jest to chęć pomagania innym, wspierania innych, takiego obdarzania ich uczuciem i uwagą. Natomiast ja tak ze swojej strony chciałam dodać, że zanim zaczniemy obdarzać innych uczuciem, uwagą, czy zechcemy komuś pomóc, najpierw warto zwrócić się w swoją stronę, dlatego że przede wszystkim będzie nam tutaj potrzebna taka dobra znajomość siebie. I ja już nie mówię, że taka znajomość siebie w 100%, ale przynajmniej w dziedzinie, w której będziemy się udzielać. Dlaczego? Dlatego, że w takim trudniejszym aspekcie ta karta podpowiada o takiej zapalczywości, o podejrzliwości, o działaniu wbrew sobie. Więc nawet jak popatrzymy na tą królową, to ona siedzi i to jest często odbierane też jako takie zbieranie sił do walki. I to może właśnie tak wyglądać. W momencie, kiedy skierujemy najpierw uwagę w swoją stronę i zrozumiemy, jak my chcemy postępować, jak my czujemy i w jaki sposób chcemy działać, będzie o wiele łatwiej nam przekazywać właściwe informacje dalej, wesprzeć kogoś nie na zasadzie odebrania jako coś negatywnego, tylko właśnie w taki sposób, jak ktoś tego oczekuje, ale też zgodny z nami, nie będziemy działać wbrew sobie. I myślę, że takie przesłanie tej Królowej Buław jest takie kluczowe. Zanim więc zaczniemy by wspierać i pomagać i okazywać uczucie innym, zwróćmy się najpierw w swoją stronę. I myślę, że to jest piękne przesłanie na początek tygodnia. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać energię Królowej Buław, czego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.